Czwarta Wróblewska Eko Dycha za nami. Impreza, która promuje zdrowy i aktywny styl życia. Odbywa się w urokliwej okolicy z zabytkowym założeniem dworsko-parkowym w Tubądzinie i rozległymi zielonymi terenami, które majową porą wyzłacają łany rzepaku. Malowniczość miejsc to jeden z powodów, dla których warto uczestniczyć w tej sportowej imprezie. I nie jedyny, argumentuje organizator, wójt gminy Wróblew Tomasz Woźniak.
Po drugie pakiet startowy. Właśnie co tu mamy? Po raz pierwszy kapusta się pojawiła, mamy super ziemniaczki od sponsorów, mamy soki, jest gdzieś jabłuszko, o proszę bardzo. No i fantastyczna koszulka jak zawsze, zawsze. Proszę, na edycję czwartą mamy taką koszulkę. Także na pewno warto. I po trzecie nagrody, które na koniec po biegach będą losowane. No i chyba ten przelot helikopterem robi największą robotę, tak kolokwialnie mówiąc. W związku z tym warto doczekać do końca. I jeszcze mnóstwo różnych atrakcyjnych nagród. No i wspaniałe posiłki tutaj szykowane oczywiście od firmy Plukon. Już nie chcę wymieniać wszystkich sponsorów, ale dołączyli do nas w tym roku jako współorganizator Tauron. Zielona Energia przede wszystkim lansują zdrowy typ życia, natomiast przede wszystkim stawiają na odnawialne źródła energii, czyli panele fotowoltaiczne, farmy wiatrowe i takie będą lada moment budowane właśnie przez grupę Tauron. I jeszcze strefa łódzka ekonomiczna pojawiła się jako dodatkowy sponsor, także przy każdym odbiorze medalu czy pucharu jeszcze dodatkowy akcencik od tej firmy. Także mnóstwo różnych rzeczy się dzisiaj będzie działo.
Firma Tauron generalnie jest nastawiona na wsparcie takiego aktywnego, zdrowego stylu życia. My też promujemy zieloną energię, czystą, bezpieczną. Jesteśmy tutaj sponsorem wydarzenia, bo chcemy wspierać takie inicjatywy, chcemy szerzyć wiedzę o zielonej energii, o zdrowym stylu życia już od najmłodszych lat.
Dzisiaj mówimy o wydarzeniu Wróblewska Eko Dycha, którą Tauron wspiera, ale tak poza tym szerzej firma wspiera również gminę w swoich inwestycjach.
Tak, grupa Tauron i Tauron Zielona Energia realizuje na terenie gminy Wróblew inwestycje pod postacią budowy farmy wiatrowej. No i staramy się wesprzeć tutaj lokalną społeczność, remontujemy drogi lokalne, które wykorzystujemy też podczas inwestycji.
Zostaliśmy poproszeni jako firma o możliwość bycia sponsorami tego wydarzenia, stąd też dzisiaj widzimy tutaj wielu zawodników, którzy się zapisują do biegu z główkami kapusty wychodzącymi z tego tutaj placu.
Proszę powiedzieć, dlaczego warto wspierać takie wydarzenia?
No, przede wszystkim jest teraz coraz większy trend na zdrowy tryb życia, na sport. Stąd też dlatego tutaj jest nasza wizyta. Też większość osób, które startują tutaj w tym wydarzeniu, najczęściej są Albo to sami rolnicy, albo ich dzieci, którzy są też naszymi klientami. Dlatego też z tego tytułu chcemy wesprzeć tę inicjatywę.
To jest taki, myślę, że już nasz wspólny event po raz kolejny, ponieważ generalnie firma Plukon tak naprawdę bardzo wspiera eventy różnego typu i aktywności sportowe, a to jest, myślę, że taka jedna wiodąca w naszym regionie.
Ideą wydarzenia, poza promowaniem aktywności fizycznej, jest promowanie działań służących ochronie środowiska naturalnego i wykorzystywania odnawialnych źródeł energii. Stąd przedrostek eko w nazwie.
Ekologia przez takie duże E. My tak dotujemy oczyszczalnie przydomowe. W dwóch programach były kotły na biomasę, panele fotowoltaiczne. Tych turbin wiatrowych pewnie w naszej okolicy tutaj jest najwięcej. Pojawi się też, będziemy biec blisko dużej farmy fotowoltaicznej, tu grupy Tubądzin. Kolejna przez IKEA będzie budowana, także tych proekologicznych elementów jest w naszej gminie bardzo, bardzo dużo.
Gmina proekologiczna, a także gmina, która nieustannie się rozwija również pod względem infrastruktury drogowej, podkreśla przewodniczący Rady Powiatu Sieradzkiego Michał Wzgarda. Można było się o tym przekonać, pokonując trasę biegu.
Gmina Wróblew w kierunku Błaszek to jest nowa droga gminna wyremontowana w zeszłym roku i pierwszy raz w tym roku będziemy biec drogą w stronę cmentarza o nowej nawierzchni. Dalej dobiegamy do drogi powiatowej Tubądzin-Bartochów, gdzie też będziemy mogli tą nawierzchnię z lewej strony mijając podziwiać. Przed nami będzie duża inwestycja, czyli droga przez miejscowość Inczew i tą inwestycję planujemy. Pewnie przy następnych biegach uda się już tam tą nową drogą pobiec. Biegnąc przez Inczew będziemy podziwiać po lewej stronie Ochotniczą Straż Pożarną, która została wyremontowana, zagospodarowanie terenu na zewnątrz, plac zabaw, a później już dobiegając do miejscowości Poddziebędów, skręcając w prawo, widząc ceramikę Tubądzin po lewej stronie, po prawej stronie będziemy podziwiać wybudowaną farmę fotowoltaiczną dla ceramiki Tubądzin. Także no wiele, wiele się pozmieniało przez ten okres czasu, a jeszcze przed nami inwestycja chociażby w staw, który mieści się tutaj obok muzeum.
Każda kolejna edycja odbywa się z rekordową frekwencją. Grono zainteresowanych udziałem rośnie. Impreza zyskuje rozgłos i przyciąga zawodników. W tamtym roku rozmawialiśmy przy okazji tamtej edycji i wtedy frekwencja była niezła. A jak jest w tym roku?
O, cieszymy się bardzo z tego powodu, że jest jeszcze lepsza. Musieliśmy niestety ograniczyć już nawet zapisy. Mieliśmy maksymalną liczbę zawodników 320. Mówimy tu oczywiście o biegach głównych, czyli 5-10 km i marsz Nordic Walking. Miało być 300, dobiliśmy do 320, jeszcze zrobiliśmy taki mały gest wobec zawodników i 130 dzieci. Bardzo się cieszymy Plukon Kids Run. Mamy świetny bieg dla dzieciaków, zupełnie darmowy, w ogóle wszystkie dzieci biegną za darmo.
Także frekwencja, pogoda. Wczoraj było o wiele gorzej, gdyby ten bieg odbywał się wczoraj, też by pewnie no, nie miał takiego fajnego wymiaru, jak ma dzisiaj. Wszystko rusza od Nordica, później mamy właśnie biegi rodzinne, później mamy bieg na 5, na 10 kilometrów.
Jest bardzo fajna atmosfera i jestem co roku w każdej edycji, więc polecam.
Poleca Pani, bo to jest fajna trasa.
Jest fajna trasa, bardzo ciekawa, trochę wymagająca, są podbiegi, jest piach, no ale coś się dzieje, jest ciekawie.
Uczestniczy Pan w wydarzeniu, bo?
Dla zdrowia, rekreacja, sport. Ja jestem wiekowy człowiek, 75 lat. I na emeryturze postanowiłem zagospodarować sobie wolny czas i uczestniczę w biegach, w tych spacerach Nordic Walking.
A jeżeli chodzi o tę trasę, bo poruszamy się wśród takich malowniczych pół porośniętych pięknym rzepakiem, to też jest ten walor, ta wartość dodana.
Tak, tu jest ten urok. Ja tu jestem chyba trzeci czy czwarty raz, a przyjeżdżam spod Łodzi.
Dlaczego startujecie?
Startujemy, namówiła nas tutaj koleżanka na ten bieg, bo my tam zaczęliśmy trochę aktywniej być w tym roku bardziej, mamy ze sobą jakieś tam pierwsze starty w tym roku dopiero. Znajoma nas tutaj namówiła, że to fajna tutaj imprezka, bardziej rodzinna. Biegniemy ja dyszkę, żona piątkę, syn kilometr, tak bardziej rodzinnie, fajnie, lubimy promować sport i czemu nie.
Piątkę. Dla zdrowia.
Bieganie jest fajne dla zdrowia, bardzo, bardzo nas to cieszy.
Zachęcamy.
<clears throat> Zawsze jesteśmy pełni endorfin po takim biegu i to się chyba liczy najbardziej.
Tak, polecamy wszystkim.
Proszę powiedzieć, ciężko jest tylko zacząć?
Przede wszystkim trzeba przestawić myślenie, że nie nastawiać się, że to jest jakiś wysiłek, tylko że to jest przyjemność spróbować od spacerów. My tak zaczynaliśmy od spacerów coraz szybszych. I nie nastawiać się na jakieś czasy, tylko po prostu wyjść i pobiec.
Dla przyjemności, bo lubię biegać, to jest dla mnie fajna rzecz, zaczerpnąć trochę ruchu, świeżego powietrza.
Mhm.
Cieszymy się, że tak dużo dzieci jest uczestniczących. Wiadomo, że z dziećmi przyjeżdżają całe rodziny, są dziadkowie również, co nas cieszy, ale potem zarażają się tym i na przykład taka piątka już nie jest czymś trudnym, próbują wystartować w jakiejś swojej kategorii.
Gościem specjalnym tegorocznej edycji był Artur Partyka, olimpijczyk, były lekkoatleta, mistrz skoków wzwyż. Jak powiedział nam, bardzo ważnym aspektem wydarzenia jest możliwość spotkań, integracji społeczności nie tylko sportowej, ale całych rodzin.
Fantastyczna możliwość spędzania wolnego czasu. Ja tutaj widzę mnóstwo rodzin, mnóstwo takiej rodzinnej atmosfery i to się przede wszystkim liczy, bo to nie tylko bieganie, to nie tylko Nordic Walking, ale również właśnie możliwość przebywania na świeżym powietrzu dzieciaków. Są te wszystkie dmuchańce, jest dużo atrakcji. Także to jest bardzo istotne, bardzo ważne, żeby po prostu więcej czasu częściej spędzać razem ze sobą.
Szczególnie teraz, kiedy borykamy się z takim kryzysem psychicznym, zarówno wśród dzieci i młodzieży, jak i osób dorosłych, To ten ruch na depresję jest chyba najważniejszy. Także te imprezy są bardzo ważne. Bardzo się cieszę, że to już czwarta taka wróblewska ekodycha. Widać, że zainteresowanie jest bardzo duże. Zresztą ja pamiętam, jak ja zaczynałam swoją przygodę z bieganiem, to tych osób biegających było naprawdę bardzo mało. Teraz widać, że praktycznie w każdym mieście, większym lub mniejszym, tych biegaczy widać. Więc te imprezy są potrzebne, bo one też motywują do tego, żeby się do nich przygotować, żeby dbać o tą formę, więc trzymam kciuki za wszystkich biegaczy.
Uważam, że to bardzo dobra inicjatywa. Z tego, co słyszałem, jest 300 uczestników wszystkich biegów, także frekwencja dopisała. Pogoda też dopisała, mamy piękne słońce, pogodę idealną do biegania, bo nie jest jeszcze za gorąco. Myślę, że taka pogoda się utrzyma.
O i kolejny zespół.
Także bardzo dobra inicjatywa.
Biegam, bo lubię Zduńska Wola.
Cieszę się, że Rajsport po raz kolejny zorganizował tą imprezę i trzymam kciuki tutaj za wszystkich uczestników.
Tutaj mocna ekipa do nas wjeżdża. Aktywna, jak ja to mówię, gmina Wróblew, Tomasz Woźniak, zresztą świetny biegacz, amator, który tutaj no nie tylko pomaga organizować, organizuje ten event. My jesteśmy wykonawcą technicznym, współorganizatorem. Natomiast sam również swoim przykładem daje najlepszy przykład, jak aktywnie spędzać czas. Zachęca do również mieszkańców gminy. Robi świetne eventy, tak jak właśnie kolejna już edycja tej wróblewskiej Ekodychy. No, ja to uważam, że właśnie z takich gospodarzy należy brać przykład.
Oczywiście biegnę bardzo rekreacyjnie te 10 km, no i zobaczymy, co na trasie. Na trzecim kilometrze będę wiedział, jaki to może być czas na 10. To zazwyczaj tak jest.
Zawodnicy pobiegli w biegu głównym na 10 km i na 5-kilometrowej trasie. Dystans 5 km liczyła też trasa marszu Nordic Walking. Wystartował również bieg rodzinny dla najmłodszych uczestników.
I teraz dopingujemy, teraz pokażcie, co potraficie, jak możecie dać tym dzieciakom moc.
Pierwsze miejsce w biegu głównym na 10 km zajął Tomasz Chudzicki z Międzyszkolnego Uczniowskiego Klubu Sportowego Wróblew. Wśród kobiet najszybsza była Zuzanna Kuśmierska. W biegu na 5 km zwyciężył Piotr Mach z klubu KS Staszewscy.
Ciężka trasa, chociaż otestowana. Dużo podbiegów i zbiegów. No, chciałem tu przyjechać na pewno po miejsce w pierwszej trójce. 3 lata temu udało mi się wygrać. 2 lata temu byłem drugi. No i teraz chciałem z powrotem wygrać, no i to zrobię.
Ciężka trasa, właściwie w większości jest pod górkę. Na szczęście jakoś wiatru nie było.
I mało się kurzyło, to też ważne. Trochę wczoraj przepadało, także te szutrowe trasy, które wydawały się na groźniejsze, do przejścia. Ale satysfakcja z tego, że wynik poniżej 50, także to, co było celem zamierzonym, udało się osiągnąć.
W kategorii kobiet na 5 km najlepsza była Agnieszka Witusik-Szewczyk z Biegam, bo lubię Zduńska Wola. W marszu Nordic Walking po raz czwarty pierwsze miejsce zajął Michał Osiński ze Stowarzyszenia Andrespol Aktywnie. Wśród kobiet najszybsza była Agnieszka Krawętek z klubu sportowego Nordic Walking Bełchatów. Bieg rodzinny miał charakter rekreacyjny. Dzieci miały do pokonania dystans 500 metrów. Zwycięzcy otrzymali puchary, medale i atrakcyjne nagrody. Wśród wszystkich uczestników rozlosowano przelot helikopterem. Atrakcja była sponsorowana przez grupę Tubądzin.